Witam was Garfield i Janko. E, tutaj teraz szybko zaczynamy tą e, czwartą misję, bo... O właśnie, ała, no właśnie. Nie ma tutaj czasu na pogawędkę.
Nie ma czasu. Czwarta misja. Atak i ucieczka. No cóż, przeszukiwaliśmy pomieszczenie, no i nas zaatakowali.
Dokładnie.
Trzeba uciec.
Prywatna jakaś firma ochroniarska chce nas sprzątnąć. Aj.
Ale mam jasno, ale fajnie mam teraz.
No, teraz masz ten, teraz jest zarąbiście.
Ja.
Widzisz, a, a wtedy to było trochę kijowo. Oj, oj, z noża.
Jo, z noża mnie zajechał.
O kurde, szybko, szybko. Ała, ała, zaraz ja padnę.
Ale ja go też zajechałem z noża.
Ja pierdut! Podniosłeś mnie? Podniosłem cię, dobra. Cholerna świat. Ho, ho! Dobra. Rzuciłem na wypadek granata, gdyby coś tam... O. No.
Tylko ty.
Chyba tak. Mhm.
Uwaga na okna.
Snajperzy. Cholerny świat. O, zabiłem jakiegoś gnojka. Dorzucę tam granatem? A nie mam już. Oj, oj, gdzie ty już jesteś? Ho, ho. Auć. Ho, ho, ho.
Idę pod oknami, bo można kulę w łeb zajechać.
<laughs> Kurde, jak zobaczysz to na materiale, co ja teraz zrobiłem, to się uśmiejesz. Ci terroryści są naprawdę tępi.
Na pewno.
W tych miejscach niektórzy, niektórzy. A co ja tu mam? Czekaj. A dobra. To jest, ta broń jest fajna. Teraz widzisz już schody? <laughs> To dobrze.
Tak.
Całe szczęście.
Niestety niektóre elementy, które były ciemne, są nadal bardzo ciemne, ale trudno.
Aha. No to już wiesz. Wszystkiego się zmienić nie da, nie? O kurde.
Chciałbym dać, chciałbym dać na full, no ale już bez przesady.
No. Sorry, że ci tam trochę pokiereszowałem główkę. Oj. Oj, oj, granat.
Co teraz? Granata, o kurde. Wow! Trzy granaty poszły. Mhm, skrypt, alarm, dobra. Tam jeszcze ktoś był? Aha, tak sobie postrzelałeś.
Nie.
<laughs> Okej, spoko. <laughs> No, rozpadnij się, kurde.
Patrz, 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 patrz na to, patrz.
Co? No.
Co jesteś? Mam strzelbę, patrz na tą sofę.
No. <laughs> Ja pie... Co to ma być? Taką małą rozróbę zrobimy za to, że nas tutaj tak przywitali niemiło. Znaczy rozróbę to my już robimy. Właściwie. No, teraz to będzie.
Dobra, najpierw uzupełnię.
Mhm. Ja również.
Dobra, idę do tych drzwi.
Okej. Okay. Dobra, tu się trzech nazbierało, to ja tutaj... O, rzucę granata i co? O, jak ładnie, w sam środeczek. O kurde. Ojeju. Kurde, mole. Kurde, tym pistolecikiem można fajnie ten, fajnie zabijać. Ho, ho, ho. Dobra, dobra. No.
Zazwyczaj nie lubię, nie, zazwyczaj nie lubię tej strzelby na tym, ale...
Mhm. A co to masz za strzelbę? O, no.
Uzas.
No nawet fajna jest. O kurde, tam z tyłu.
A.
O, dobra, nie żyję.
Dobra.
Dał. A, najgorsze co może być. Dobra. No.
Za długo się to przyładowuje.
Cienki jest. Na pewno tam jest ciemno.
Dobra, ty u góry, ja na dół.
<laughs> Dobra, okej.
Trudno, no.
Okay. E, czekaj, bo coś nie mogę...
Aha, bo mi pisze u góry, a tobie na dole.
Tak? No, chyba tak. Dobra, to ja lecę. Na dół. No, dokładnie. No, to co? I... No nie oglądaj broni, tylko rozwalaj drzwi. Chłopie, co ty robisz? O, wreszcie. I jebodup. I teraz się zacznie jatka. Z noża!
Ja z noża dostałem.
O kurde, znowu, nie? <laughs> Ojoj. Mordę jeża. Dobra, ratuję cię już.
Kurde, czemu ja mam takiego pecha tu?
A to jest dziwne, że nie można wybrać miejsca, nie?
No.
Kurde, ja już bez celownika jadę.
Ja też. Tak mam już lepiej, bo widzę przynajmniej gdzie, gdzie są ci przeciwnicy, ale i tak dużo nie daje.
No, no, dokładnie. No. Niby nie, ale zawsze coś, nie? Oż ty gnoju jeden.
Dobra, na dół idę.
Na pewno? O kur... A, bo ty masz tą strzelbę.
Tak.
Dobra, to ja też idę na dół. O, znalazł się terrorysta bez kasku. Kurde mol. Kurde, taka rozróba jak w prawdziwym, jak w tym, jak w multi. Teraz się robi. Oj, coś wybuchło. O ty kurde. Ty dziadzie jeden. A, to, te, to ten fotel wypadł. Wow, uważaj. Ty, widziałeś, jakiego backflipa zrobił? <laughs> To zobaczysz, to później ci pokażę.
Nie.
Masakr. O, tu się jeden. Co on się czołgał? Oj, oj, oj. Tak?
Oj, źle granat rzucił.
Ups. Pięknie. O kurde. O kurde, dobra. A. <laughs> No spoko, ja cię tutaj...
Czekaj, muszę przeładować.
O. O, drugiego z noża. Z tą animacją. Fajnie. Gdzie ty idziesz? A, tu jesteś.
Chwila. A, dobra.
Dups. Da, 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 da. Aha. O, tam jakiś pobieg.
Czekaj, ja tam granata rzucę. A nie mam. Dobra.
<laughs>
Witamy.
Witajcie w piekle, żuczki.
Ho, <laughs> już wyciągał po bro... Co? A, tam był jeszcze jeden. Wiesz gdzie... Aha, dobra. Czekaj, to będzie ta misja z tym samochodem? Oj, a wiesz gdzie jechać?
No.
O kurde.
Nie.
O masakra. No, zobaczymy jak to będzie. Na, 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 na. Chcesz prowadzić? Mnie to wszystko jedno.
A ty? A ty możesz strzelać wtedy?
E, no ja mogę, aha.
No to lepiej, żebyś ty strzelał.
Dobra. To jedziemy.
No już jedź, jedź, jedź!
O, na prawo, dobra. Ja będę twoim takim... Na lewo, dobra. Teraz już widzisz? Ała! Kurde mol. Kurde mol. Na prawo. Jedź, jedź, jedź. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dajesz, dajesz. Kurde. Morda jeża. No i już. Aha, jeszcze to nie jest koniec. Na lewo, teraz na... Dobra, prosto. A, zabiłem gościa. No i to już jest koniec. Yeah, pięknie.
Nawet nie poszło źle.
No, nie było źle. Fajnie nawet poszło, także. Co pra...
Mamy misję czwartą za sobą.
Dokładnie.
Dziękujemy wszystkim.
Dokładnie. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.
Na razie.
No dobra.